Toksyczna osoba nie krzyczy od razu. Na początku jest troskliwa, uważna, a nawet wyjątkowa, a ty zaczynasz wierzyć, że to coś rzadkiego. I właśnie wtedy zaczyna się powolne wyniszczanie. Nie przez przemoc, ale przez wątpliwość, własną wartość, własne odczucia, własne granice. Jeżeli kiedykolwiek byłeś bądź byłaś w relacji, w której powoli traciłaś siebie, wciśnij mi serduszko i zostań tutaj koniecznie, bo zaraz opowiem Ci o tym, jak rozpoznać toksyczną osobę, zanim straci siebie zupełnie. A więc z toksycznymi osobami jest jak z trucizną. Działa powoli, cicho i systematycznie. Nie budzi podejrzeń, bo przychodzi w pięknym opakowaniu, ale z każdym dniem czujesz się mniejszy, słabszy oraz coraz bardziej zależny. I dopiero po czasie widzisz, że coś ci zabrała. Ciebie. Posłuchaj teraz, po czym możesz rozpoznać, że jesteś pod wpływem toksycznej osoby. Twoja pewność siebie znika. Wciąż słyszysz, źle to zrobiłeś, przesadzasz, nie przesadzaj, ja tylko żartowałem, żartowałam. Zaczynasz się wahać przed każdym wyborem i już nie wiesz, czy twoje decyzje są w ogóle słuszne. Przestajesz ufać swoim emocjom. Za każdym razem, gdy coś czujesz, słyszysz to w swojej głowie. Twoja intuicja zostaje wygłuszana i zaczynasz się zastanawiać, może faktycznie przesadzam, ale nie przesadzasz, czujesz i masz do tego pełne prawo. Tracisz poczucie rzeczywistości, tak zwany gaslighting. Jest to jedna z ulubionych technik toksycznych ludzi. Zmienianie wersji wydarzeń, odwracanie znaczeń, a sama zaczynasz się gubić i zadajesz sobie pytanie, może to jednak jest moja wina. Czujesz się uzależniona od tej relacji, choć boli, nie umiesz odejść, bo boisz się samotności, bo on, ona mówi, że nikt cię nie pokocha, bo za każdym razem, gdy się oddalasz, on wraca i daje ci okruchy tego, co było na początku. Masz wrażenie, że nie masz już siły. Kiedy orientujesz się, co się dzieje, jesteś wyczerpany, nie masz już wiary w siebie, nie wiesz, gdzie pójść, komu ufać i co jest prawdą. I właśnie dlatego tak trudno jest się uwolnić. No to tutaj może pojawić się pytanie, no dobra Józef, ale podpowiedz mi, co ja mogę zrobić i jak się mogę z tego uratować. Posłuchaj. No to po pierwsze uświadom sobie, że to nie jest twoja wina i nikt nie zasługuje na to, żeby być manipulowanym. Po drugie, szukaj wsparcia, terapia, grupa, ktoś zaufany. Nie przechodź przez to sam, sama, bo to jest zbyt trudne. Po trzecie, planuj odejście krok po kroku, cicho, spokojnie, ale konsekwentnie. Im szybciej odejdziesz, tym szybciej odzyskasz siebie. No i tutaj na koniec chciałbym jeszcze dodać, że toksyczna osoba nie wygląda jak wróg. Często wygląda jak osoba, która cię kocha, ale miłość nie boli, miłość nie gasi, no i miłość nie sprawia, że przestajesz być sobą. Pamiętaj, że masz prawo odejść, masz prawo powiedzieć, nie chcę dłużej siebie tracić.
No to teraz Twoja kolej. Serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy. Czy miałeś kiedyś do czynienia z kimś, kto powoli Cię niszczył pod przykrywką bliskości? No i jak to rozpoznałeś? Podziel się w komentarzu, bo Twoja historia może być dla kogoś początkiem ratunku. A jeśli chcesz więcej treści o odzyskiwaniu siebie po trudnych relacjach, zaobserwuj mnie koniecznie, bo tutaj uczymy się, że nie każda relacja musi nas niszczyć, żeby była prawdziwa.